Witajcie koziorożce w waszym czytaniu na marzec 2025. Zobaczmy, jaka karta przewodnia dla was. Chyba macie szamana albo nie, nie wiem. No, ale zobaczcie, jaka silna karta moim zdaniem. Już zobaczymy. 16, siódemka, czyli też takie wyciszenie, skupienie na sobie, na swoim wnętrzu. Gdzie to jest ta 16? Bóg Rain, Bóg Rain, przepraszam, Bóg deszczu. <laughs> Moja córka się śmieje, że my to często w domu rozmawiamy Polinglish, czyli że mieszamy słowa polsko-angielskie. No ale ja już tu jestem no niecałe 20 lat, więc jakby <laughs> czasem mi się to zdarza, więc wybaczcie. Ale już zobaczymy, co ten wasz Bóg deszczu chciałby wam powiedzieć. Taikamol, bo tak się nazywa. Once upon a time, czyli pewnego razu Bóg kreacji, który był nazywany ten, który uratował świat, on wzniósł się z piany, z wody, bo wtedy tylko woda istniała. No, piękny jest ten Bóg. Dla tych, którzy, dla plemienia Yuki w Kalifornii, Tajkoli jest tym, który walks alone, czyli idzie sam. I on właśnie szedł i tworzył świat. Po tym, jak on już utworzył ten świat, ale także po tym, jak już utworzył ludzi i dał im język, on wtedy jakby powrócił do nieba i żyje tam w niebie. Ale też nadal z nieba trochę tak jakby spogląda na ludzkość i jest z ludźmi związany. Kiedykolwiek pada deszcz, to jakby do naszego życia wchodzi coś odżywczego. To tak jakby u was było pokazane, że za każdym razem, kiedy pada albo kiedy jest jakaś taka sytuacja, no bo z czym kojarzy nam się po prostu deszcz? Czasami z przeszkodami, ale też w dużej mierze oczyszczeniem, tak?
Ale tu tak jest powiedziane, że jakby odbierajcie to w ten sposób, że kiedykolwiek pada deszcz, kiedykolwiek w waszym życiu coś takiego się zadziewa, to jest to coś, co przynosi do waszego życia nutrition, czyli odżywienie. Tak? Zobaczcie, jak reagują kwiaty, kiedy je podlejemy po jakimś takim dłuższym czasie. One też potrzebują cały czas tego odżywienia, one też potrzebują tej wody, tak? A wy macie Boga deszczu, więc z tym to jest powiązane. I to jest jakby woda dla was była wielkim darem. Czyli tutaj z tym wiąże się też energetyzowanie wody, robienie sobie wody z różnymi kamieniami. Wiecie, można zrobić ametystową wodę, można zrobić wodę, nie wiem, srebrną, która jest też doskonałą wodą, jeśli chodzi o różnego rodzaju infekcje, tak? Nawet i skórne, bo ona tak jakby zawierała swój antybiotyk, bo srebro też w ten sposób działa. Dlatego często używa się, zobaczcie, bardzo często używa się plastrów ze srebrem koloidalnym na rany, które są trudne, na przykład do zagojenia, tak? Ale tutaj jest powiedziane, let the water of your heart burst from and... O, czyli pozwól tej wodzie, ale też tym uczuciom, które masz w swoim sercu, wypłynąć z niego i odżywić ten świat wokół ciebie. I dawaj tam, gdzie nie oczekujesz, że otrzymasz coś w zamian. Ale moim zdaniem tutaj ewidentnie jest to połączone z wodą, u was z żywiołem wody, więc też dużo wody. Na przykład jeśli pijecie wodę, niech ta woda też na was jeszcze dodatkowo działa, więc wziąć sobie, ja nie mam tutaj butelki wody, ale akurat mam mój kubeczek, więc jakby biorę tą wodę, tą butelkę w rękę i jakby przesyłam do tej wody prośbę o to, żeby wypełniała mnie zdrowiem, szczęściem, żeby wypełniała mnie spokojem, żeby mnie odżywiała, tak, że wlewam tutaj też tą swoją miłość po to, żeby ta miłość wpływała do mnie. Na przykład i w ten sposób sobie energetyzujecie, w ten sposób tworzycie sobie swoją własną wodę, tak? I wtedy pijąc ją, pijecie ją z tą intencją i to już w waszym organizmie działa. Dlaczego działa? Dlatego, że my też jesteśmy stworzeni z wody i jakby ta woda, którą wy wypijacie, działa. I ona jakby oddziaływuje na wodę w nas i też ją zmienia. Dlatego warto w ten sposób robić. Ja często mam tak, że na przykład sobie zaszeptuję kubeczki, tak? Że pijąc tego kubka po prostu wszystko, co z niego piję, działa dla mnie dobrze, albo działa dla mnie kojąco, albo działa dla mnie zdrowotnie, tak? Więc też w ten sposób możecie sobie podziałać. Dlaczego nie? To nic nikogo nie kosztuje, a sami zobaczycie efekty. To jest tak, jak kiedyś było to doświadczenie, że postawiono gdzieś słoiki z wodą na czymś, co było negatywne i na czymś, na jakichś słowach, które były pozytywne i jak różnie zachowywała się ta woda, ponieważ woda jest po prostu... Woda ma pamięć. Woda ma pamięć. Dlatego też często my, nasze traumy też są w nas, też są gdzieś pozapisywane, ale też w ten sposób możemy sobie pomagać. Więc ja Was do tego namawiam, moje koziorożce. I zobaczymy teraz, jaki to będzie tydzień dla Was. Nie tydzień, miesiąc. Wybaczcie, miesiąc. Jaki to będzie miesiąc dla koziorożców. Muszę sobie tu miejsce zrobić. Tydzień pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Wszystko uda Wam się połapać, wszystko podopinacie tutaj do... Jakby nawet powiedziałabym, że rzeczy niemożliwe dla Was staną się możliwe. Nawet rzeczy, które Wy będziecie uważali za nie do ogarnięcia, ogarniecie. I powiedziałabym, że ta Iwaz będzie Was wspierać, będzie Wam pomagać. Trochę jest to też karta, która mówi jak na górze, tak na dole, więc też starajcie się, żeby te intencje, które macie, te działania, które macie, te jakby wasz sposób działania był na tyle otwarty, żeby po prostu zdecydować się na to, co takie nieoczywiste, bo jest to runa, która też uczy elastyczności. Czyli ona też nam, zobaczcie, to jest cis, tak? To jest drzewo Yggdrasil. Yggdrasil, czyli wielki cis. A cis był drzewem, które wykorzystywano do łuków. Dlaczego? Dlatego, że było elastyczne i mogło się naciągać. Więc też takiej elastyczności w tym życiu w marcu będzie Wam po prostu potrzeba. Natomiast pierwszy tydzień całkiem niezły, macie runę Dagaz, więc cokolwiek by się tutaj nie działo, wszystko będzie jakby pozytywne i obróci się dla Was na korzyść. To też jest taka fajna zmiana. Dużo takich różnych właśnie pozytywnych zmian w Waszym życiu. Bądźcie na to otwarci. Tutaj trochę taka informacja, żeby uśmiechnąć się trochę do tego losu, uśmiechnąć się tego, co do Was przychodzi, bo bardzo możliwe, że tutaj coś naprawdę fajnego się odmieni.
Tu mamy w ogóle uwaga na wasze sny. Wasze sny będą w tym miesiącu bardzo ważne. Zwłaszcza zwracajcie uwagę w drugim tygodniu, dlatego że te sny będą też pochodziły jakby z podświadomości. Gdzieś tutaj jest też taki ważny element w was samych, o którym może nie wiecie, ale też mogą tutaj przychodzić do was informacje. Trochę tak jakby informacje z drugiej strony. Informacje z innych przestrzeni. To też jest coś, co może tutaj do was przychodzić. I weźcie to sobie, kochani, pod uwagę. Trzeci tydzień też bardzo fajny. Mamy tutaj runę ALGIZ. ALGIZ, która mówi o ochronie. Bardzo często jest to właśnie runa urodzeniowa koziorożców. Więc weźcie to też jakby za dobrą monetę. Będą tutaj znajdowali się ludzie, będą znajdowały się osoby, które będą was tutaj wspierać, które będą otaczały was taką właśnie pozytywną aurą, które będą dla was tymi, którzy staną na wysokości zadania, na wysokości waszej potrzeby. Będą dla was tutaj ogromnym wsparciem. I mamy Naudis na ostatni tydzień, czyli takie trochę zmęczenie. Bardzo możliwe, że będzie to miesiąc, w którym będzie dużo się działo i tak jakby możecie poczuć to zmęczenie. Natomiast ja bym bardzo was tutaj prosiła o to, żebyście jednak odpoczywali, żebyście tutaj zwracali uwagę na swoje zdrowie, a zadbali o siebie, tak? Trochę jak z tą maską w samolocie, nie? Że najpierw sobie, potem dziecku. Bo jak wy nie przetrwacie, to kto inny. No to po prostu tak się nie da. Więc zadbajcie tutaj o siebie. O czym mówi ta Naudis dla koziorożców? O. Wiecie co? Jakby o zmianie, która idzie ku dobremu. O jakimś przełomie, powiedziałabym, bo mam tutaj Naudis na HAGAL. Czyli jest tutaj jakiś przełom, który przynosi dobre wiadomości. I jakby jeżeli tutaj patrzycie na zdrowie, to powiedziałabym, że może być potrzebny jakiś zabieg, bo mam tutaj Thurisaz, który sprawi, że to będzie jakby dobre rozwiązanie i że to z biegiem czasu, tylko że to będzie czas na uleczanie, tak? Ale to może dotyczyć też wszystkiego, czyli to, co przynosi wam jakieś troski, kłopoty, gdzieś, gdzie poczujecie się przytłoczeni w tym czwartym tygodniu, to to już jest taki przełom, że to już gorzej nie będzie, to już było i teraz od tego idziemy w górę. Czegokolwiek to dotyczy, czy dotyczy związku, pracy, zdrowia. Ja powiedziałam o operacji, ponieważ mam tutaj zdrowotnie, bo mam tutaj Thurisaz. Ona mi często mówi właśnie o zabiegach, operacjach. Jakby tutaj zaczynał się tutaj dla mnie Jakby okres rekonwalescencji. Tak? Więc też jakby weźcie to do siebie i gdyby była taka, moim zdaniem, oczywiście jest to horoskop ogólny, nie wszystko dla wszystkich, więc też bierzcie to, co z wami rezonuje, zostawcie to, co nie. Natomiast jeżeli miałabym się decydować, czy poddać się tutaj operacji, czy nie, to powiedziałabym, że tak. Gdyby było takie pytanie u was, albo nad czymś się zastanawiacie. Chociaż oczywiście, że to jest kwestia indywidualna i trzeba by było to sprawdzić. Natomiast ogólnie z run jest tutaj informacja, że tak. Co was będzie wspierać? Coś mi z wami dzisiaj długo zeszło, <laughs> koziorożce. Co was będzie wspierać w tym miesiącu? Energia męska, mężczyźni, upór, takie poczucie własnej wartości, pójście po swoje, sukces, zadowolenie, energia ojca też tutaj jest, tak? To jest coś, co będzie was wspierać. Co wam będzie przeszkadzać? Przeszłość i czas. Jakby coś, na co się nie chce czekać. Coś, co tutaj jest jakby matko, ale no ja bym chciał już. Ale Jera nas tego uczy. Uczy nas cierpliwości, uczy nas tego, że na wszystko przychodzi właściwy moment, że czasami tak jest, żebyśmy chcieli coś szybciej, mocniej, częściej, ale to nie byłoby dla nas dobre. Więc załóżcie sobie też, że czas działa na waszą korzyść. Po prostu zróbcie sobie takie założenie, taką afirmację na ten miesiąc. Czas działa na moją korzyść i niech was to też wspiera. Bo tutaj jest czekanie, czas takie, że na coś jeszcze jestem niegotowy, albo coś jest na mnie niegotowe. Coś takiego mi się tutaj pokazuje. No i rada od run to jest radio. Po prostu podejmij działania, tak? Nie czekaj zbyt wiele, rusz się. W ogóle ruch tutaj jak najbardziej tak, podróż jak najbardziej tak, wyjazd jak najbardziej tak. Jeżeli macie taką potrzebę, to jest to tutaj jak najbardziej jakby na miejscu i fajne. Natomiast też jakby to jest taka podróż wewnętrzna. Pierwszy krok na nowej drodze, pierwszy krok do czegoś. To nie ma na co czekać, tu po prostu trzeba działać. Z tą rajdą, z tą sowillą, na co tu czekać? Do roboty bym powiedziała. A wy jesteście pracusie, więc super. Dobra, jaki anioł będzie was wspierał w tym miesiącu? Anioł litości uczy nas miłosierdzia do innych, błogosławi nas w trudnych chwilach życia. Piękne wsparcie was tutaj czeka. I zobaczcie, on też tutaj jedną ręką daje, a jedną bierze, więc też warto taką równowagę mieć w sobie.
Tak jeszcze mam wrażenie, że gdyby ta Naudis dotyczyła tego, co w pracy, to powiedziałabym, że ten czas już się kończy, jakby negatywny i coś nowego do waszej pracy wchodzi. Coś nowego się tutaj też zadziewa i może to też jest to, że trzeba na coś poczekać, ale warto na to czekać, więc jakby odpuśćcie sobie. I afirmacja dla Was. Jestem istotą twórczą z nieograniczonym potencjałem. Jestem magnesem, który przyciąga dobro i dostatek. Zatem ja Wam, koziorożce, życzę cudownego marca. Pa!